Elo, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Synken i w tym odcinku gramy w Evil Nun 2. Ale dzisiaj nie przychodzi nam grać w obskurnym starym sierocińcu, gdzie dziury były w ścianach od wygryzanych przez szczury. Tylko teraz przenosimy się na przedmieścia. To nie jest miejscowość na odludziu. Może miejscowość? Bardziej pomieszczenie takie bardziej z garażem. Ale zanim to, zostawcie łapę w górę, komentarz, subskrypcję i też możecie wbijać na kanał xFrytek Gaming, bo aktualnie dwa odcinki padły ze mną dzisiaj. Może go trochę nie słychać, bo nie mam jeszcze mikrofonu, ale jak mu pomożecie, to może sobie zakupi. A więc tak. Najpierw byśmy zapoznali się z grą. O co tu konkretnie chodzi? Mamy Ghost, Easy, Normal and Hard. Hard jest niby najgorszy w tej grze. Ale tak. Game Modes mamy tutorial. Highlight Objects, Better Quality, Subtitles, skipnięcie intro oraz ciemność. To sobie tu już walniemy sobie to. Przepraszam, że tak laguje to, ale nic na to nie poradzę niestety. Okej. Dobrze. Ja coś wybiorę i zaraz do was wrócę. Okej. Wybrana jest już tryb. Oho, nie będę mówił, żebyście sobie wczytali się w intro.
Sing me to sleep. Soon I'll be dreaming. We will carry on. I will always be your son. Sing you to sleep. Soon you'll be dreaming. We will carry on. I will always be your mom.
Why am I here? As long as you don't shut up for once, I'm going to let go of my little friends. So be quiet. Hi, pretty. How did you nap? After these days with me, I'm sure you will regret being a bad student.
<clears throat> Aktualnie okej. You need to escape this school. Teraz jesteśmy w szkole, nie w tym. Aktualnie leżeliśmy na pentagramie, przykuci do łańcuchów. Tu mamy lalkę, kolegów. Nest of Eggs. Need the egg. Potrzebujemy aktualnie broni jajkowej. Dobrze, my już wracamy w takim razie. Door. Ja jestem przed nią. Czemu my tak zapierdzielamy, to nie mam pojęcia, okej. Ona się nazywa, na drzwiach jest imię. Pierdzielaj. Siostra Madeline. Czy to jest chyba ta, która była w tym sierocińcu starym? Ale nie wiem. Tu mamy siostra Alfonso. Chyba z tego, co widzę. Tak, siostra Alfonso. Mamy nawet i zdjęcie na ścianie, które obok się zwaliłem. Ale ten... Teraz gramy w szkole, to nie jest tam to, co wtedy był ten sierociniec cały. Teraz jesteśmy w szkole. Maria P, bo matka P. Pokój jest zamknięty. Siostra Klara. Pokój jest zamknięty. Mamy krzyż oraz siostra Enda.
Mamy zdjęcie nawet na ścianie. Krzyż aktualnie spadł ze ściany. Ona chodzi ze swoimi przydupasami. Żeby się tu ruszyć, potrzebujemy dużo rzeczy tutaj ogarnąć. Siostra Lucy. Zamknięte. Drzwi zamknięte kolejne. Właśnie potrzebujemy coś zrobić, żeby to się ruszyło. Main door. Potrzebujemy główny klucz. Tylko jak ja mam ogólnie gdzieś przejść, skoro to jest wszystko pozamykane? Gdzie niektóre drzwi są pootwierane jako tako. Jak widać, pozostały stare dźwięki ze starej wersji. <clears throat> A u siostry Andy jakiś klucz, coś tego typu. Najgorsze, że jest całe ciemne i tu nic nie widać. No. Nie łaź za mną. Siostra Madeline. Kod 0378. Może ty masz jakiś klucz? Nie. Weapon piece. Co znaleźliśmy? Gun. Weź mi zjeżdżaj z drogi, cepie. To jest jakiś kod. W klozecie nic nie ma. Dosłownie nic nie ma.
O! Coś tu drzwi zamknął. To jest zamknięte. To jest zamknięte, no. Ogólnie mało pola do manewru. Poczekajcie chwilę. Dobra. Aktualnie ruszamy się z miejsca, bo nie ma co stać. Czy coś tutaj ogólnie znajdziemy? O, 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 o! Fuck. Miałbym pomysł co do tego, a ty, czy ty tu pójdziesz? Może poczekamy? Kod 0378. Satanistyczne znaki. Któryś chyba może przejście? Uwaga, widzowie, chyba co znaleźliśmy. Mam aktualnie przejście z tyłu za ich miejscem i mamy drabinę. Mamy jakąś pracownię, którą widzieliśmy chyba już w pierwszej części. Czy ten lever zadziała? Enter this tunnel to begin chapter Miracle Recipe. Crutch. Do Atticu nie ma w ogóle. Weapon piece. Mamy wejście w chapter Chemistry Eminent, czyli Garden. Oraz Classrooms, czyli w sumie Classroomy nie są takie złe. Craft a weapon, okej, czyli. Aha, dobra, to ja pójdę po tą część jeszcze.
Gimme that weapon. Zejdźmy tutaj na dół teraz. Dobra, mamy to i craft a weapon. Mamy Eggana, ale on mi nie będzie potrzebny na teraz. To my wbijmy się w classroomy teraz. Poczekamy chwilę, bo on trochę przechodzi. Nie, dziękuję. This is war. I have no other choice. I need to get rid of those mutants, coś tam. Witamy w classroomach. No, odświeżonej wersji tych całych classroomów, co były w starej wersji. Uuu, kible nowe zremasterowali, co jest? Przyniosła wentylacja. Class easy. Maj 18, 1927 rok. Andrew Kioe. Set of a near simulate news series of explosions of farm and at the above controlled school. Aha, tu ogólnie chodzi, że to są aktualnie notki. Ewentualnie jakiś, no może nie diary, ale znaczy diary to jest ten bardziej. Pamiętnik, o. Co się aktualnie działo w tym czasie. No. Otwórzmy sobie tutaj trapdora. Nie wiem, czy możemy tu przechodzić. Chyba byśmy mogli, I guess. Jeszcze ty tu jesteś? Pani podziękujemy. A czy coś ciekawego znajdziemy? O, mamy Broken Ruler. W lokerach nic chyba nie ma. Ten jest zamknięty. U, plecak. Ale my nic chyba z nim nie zrobimy jako tako teraz. Ale możemy wejść do klasy.
Szukajmy tego typu ławki, bo to są chyba... Tak, to w Anglii chyba, albo gdzieś indziej są takie ławki. O, coś tu jest. Driving by Robert Walder. Powieszony ktoś na krzyżu. O, tego otworzyć nie mogę. O, tego już mogę. U. Piórnik. Kolejny. These glasses. Komuś chyba będą potrzebne. O, połamałem je. I'm so sorry. Tu jest długopis i chyba tą jeszcze otworzę. Ale ona jest pusta. Co mamy tutaj? Suten Alfonso. Drawer 1. I w nim nic nie ma. A nie wiem, czy my coś mamy stąd brać. Możemy wziąć ten. Ale nie wiem po co. Bo czyli w tej klasie jest akurat gówno. Tak zwane w cudzysłowie. U! It looks like it's blocked. You will need more strength to open it. U! Co to jest? To jest chyba easter egg jakiś. Jakiś piłkarz, tylko nie wiem, co to jest w ogóle. Okej, wbijamy do kolejnej klasy. Otwieramy chyba kolejne te z tego, co się nie mylę. Tak jest. No jak dzisiaj nie uda się wszystkiego ogólnie, bo to jest dopiero eksploracja tego całego terenu, bo fakt, nie zagłębiałem się w to akurat. Muszę pójdę z drugiej strony tego drivera otworzyć. I mamy klucz do zielonego domu. W cudzysłowie. Wow, tepnęło nas do sali chemicznej. Dlaczego? Nie wiem. To wygląda mi na konfesjonał taki w kościołach, ale trochę za mały, bardziej na... Oj, przepraszam. Bardziej na taki schowek namiotu, coś tego typu.
Jest jakaś kartka. Mamy kolejny klozet, który jest pusty. Jakieś kartki, książki tego typu. Aktualnie wyszliśmy z klasy. I wiecie co, chyba zakończymy dzisiaj na tym dzisiejszy odcinek na akurat w tym miejscu i skończymy, bo to jest dopiero początek z tego, co możemy eksplorować w tej całej szkole. Locker to możemy otworzyć. Chyba te, co są tylko oznakowane, możemy otwierać. Nie, zwykłe też. O. To ciekawe. To jest nieaktywne. To jest nieaktywne, to nie. I tego mogę otworzyć. Czyli nie wszystkie możemy otwierać tak w ogóle. No ale dobra. Dzisiaj to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wiem, że to jest taki krótki odcinek, może 20-minutowy, ale wiem, że to jest naprawdę mało, ale to jest dopiero początek, co możemy dopiero tutaj odkrywać. Tu mamy 4 chaptery, więc no w 3, bo do jednego musimy mieć lever akurat, dźwignię. I może zrobimy z tego maraton jakiś, znaczy nie maraton, tylko po prostu też serię, tak jak robimy z The Boiled One, to zrobimy jeszcze z tej gierki, tylko że wtedy to już będzie lekko szybciej eksplorowana ta lekko szkoła, tak w miarę po prostu, więc to jest gra Evil Nun Chapter 2, chapter pierwszy macie właśnie na kanale, ale mówię, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc do zobaczenia i cześć.